Cześć.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Widzę, że jakaś randka się szykuje.
No, przygotowuję się właśnie.
Tak? A to taka dobra miejscówka na randkę w Dzierżoniowie?
Może tutaj niekoniecznie, ale myślę, że zielony jakiś park, dobra kawka i wyszłoby.
Tak? Wyszłoby? A co by wyszło?
No coś z tej randki.
<laughs> No dobrze. A są jeszcze jakieś miejsca według Ciebie godne polecenia w Dzierżoniowie? Dobrze, dzisiaj pytamy młodych, przystojnych mieszkańców Dzierżoniowa, gdzie można wybrać się na randkę?
Dziękuję bardzo. Na randkę ja wybrałbym jakiś spacer do lasu, zdecydowanie postawiłbym na przyrodę, coś zielonego, to uspokaja i zdecydowanie zwiększa szanse na miłe chwile.
Super, dzięki bardzo.
Proszę bardzo.
Cześć.
Cześć.
Gdzie na randkę w Dzierżoniowie?
Najlepiej na kawę do restauracji.
Super, myślę, że to będzie dobry temat?
Na pewno.
Super, dzięki. Gabrysiu, powiedz mi, gdzie najlepiej wybrałabyś się na randkę w Dzierżoniowie?
Dzień dobry.
Jakby facet miał gdzieś cię zaprosić i to było takie wow.
Do jakiejś kawiarni.
Jakiej? A, może nie mogę zapytać jakie, bo to byłaby reklama. Ale to było takie szczyt marzeń?
Na jakąś dobrą kawę, tak.
Dobra kawa. I to wystarczy.
I spacer.
I spacer.
Wystarczy.
A gdzie ten spacer?
O Boże, nie wiem, po jakichś wiochach, gdzie ładnie.
<laughs> Dobra, dzięki bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Gdzie najlepiej na randkę w Dzierżoniowie? Do parku.
Którego?
Którego? Którego? No właśnie, dobre pytanie. Tu, najbliższych.
Wiele pięknych parków.
Mamy. Nie wiem, jak się nazywa, ale są.
A dlaczego akurat do parku?
Dlaczego do parku? Spokój, cisza, romantyzm.
Oczywiście. Super, dzięki bardzo. Ja osobiście uwielbiam przychodzić na wieżę ratuszową, tym bardziej, że wejście jest darmowe, ale z niej doskonale widać, jakie położenie ma Dzierżoniów i jak blisko mamy wszędzie różne ciekawe miejsca. A skoro wszyscy tak uwielbiają te spacery, te zielone tereny, ja pokażę Wam 5 moich ulubionych miejsc w okolicy, gdzie możecie dotrzeć po prostu rowerem albo dłuższym spacerem. Zapraszam. W odległości niecałych 5 km od dzierżoniowskiego ratusza w kierunku na Włóki mamy Gnejsy. Gnejsy to miejsce, które kiedyś nazywało się Dwa Oczka. Teraz jest to super zorganizowany teren, nie tylko na randkę, ale też na imprezę integracyjną. Serdecznie polecam. Staw w Ratuszowie, nieco ponad 6 km od dzierżoniowskiego ratusza. To malowniczo położony obiekt na samym wjeździe do tej wsi. Dla fanów rowerów to doskonały przystanek podczas wycieczek. Polecam nie tylko ławeczki z pięknym widokiem, ale też sam spacerek ścieżką dookoła jeziora. Zazwyczaj poza kilkoma wędkującymi osobami nie ma tu nikogo i czuć intymną atmosferę.
Łysa Góra w kierunku Bielawy. Tuż za wjazdem na obwodnicę do Bielawy jest miejsce, którego chyba nie trzeba przedstawiać. Potocznie zwana Łysajka ma wysokość 364 metry nad poziomem morza. Mamy widok nie tylko na panoramę Bielawy i Dzierżoniowa, ale też nasze piękne góry Słowie. Super miejsce na spacer z psem. Osobiście lubię tu przychodzić i mieć takie wrażenie, że tam na dole dalej biegnie życie ze swoimi problemami, a tu jest po prostu cisza i spokój i mogę naprawdę się zrelaksować. Kolejnym miejscem bardzo blisko to droga spacerowa na Uciechów, 2,4 km od samego ratusza. I tu nie potrzebujemy żadnego środka transportu. Od wejścia na samą trasę za niecałe 2 km spacerkiem znajdziemy też nagrodę w postaci pięknego stawu. Totalny spokój, cisza, naprawdę fajne miejsce na odpoczynek i na ogniska. Słuchajcie, tak zwany rzut beretem od Dzierżoniowa, bo w oddali widać kościół Świętego Jerzego i cała taka panorama Dzierżoniowa, ale mamy stawy piławskie. Świetna miejscówka. Jest stawik. Są tutaj trzciny, jest fajny przejazd kolejowy. No po prostu fajna miejscówka, bo jest takie miejsce do posiedzenia, do pogadania, do zrelaksowania się po prostu w ciszy. Niby blisko miasta, a jednak zupełnie na uboczu. Także to też polecam. Słuchajcie, natomiast ja osobiście lubię wsiąść w samochód z moją żoną, ponieważ jesteśmy bardzo blisko terenów zielonych i w tygodniu nie ma to żadnego problemu, a szczególnie charakter mojej pracy na to pozwala, bo jest popołudniami. Więc wsiadamy w samochód, podjeżdżamy do najbliższego sklepu, który tutaj mamy koło dworca, kupujemy dwie bułeczki, dwie kawusie i po prostu jedziemy w plener. Tam sobie chrupiemy te bułeczki, popijemy kawką i po prostu cieszymy się życiem. I to jest taka moja miejscówka, do której zazwyczaj jeździmy i właśnie Was tam teraz zabiorę.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You
Kogucia Górka, wiecie gdzie to jest w ogóle? Poszukajcie na mapach, strasznie polecam to miejsce, rozpościera się tu super panorama na nasze tereny. A czy wy macie może jakieś swoje miejscówki godne polecenia z pięknym widokiem? Jeśli tak, napiszcie w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!
Summer love, you have no idea what you
A dzień dobry, widzę, że pani tutaj stoi, pewnie czeka na jakiegoś dżentelmena.
Dzień dobry. Oczywiście.
Aha, od razu takie pytanie, gdzie najlepiej na randkę się wybrać w Dzierżoniowie?
Och, proponowałabym ścieżkę na Uciechów.
Na Uciechów. A to tam w pola jak się idzie, tak?
Na Uciechów. Tak, tak, silosy, jeziorko.
A, i tam można sobie pospacerować z ukochanym.
Oczywiście posiedzieć na ławeczce.
Super, dzięki bardzo, wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo. Dziękuję.